Maszeruje ku świetlanej przyszłości. I co widzimy? Naród maszeruje ku świetlanej przyszłości, a z przodu maszerują nasi umiłowani przywódcy. Wszystko wygląda tak, jak powinno, prawda? Naród z tyłu, umiłowani przywódcy z przodu. Wyjaśnienia wymaga tylko jedna okoliczność. Czy nasi umiłowani przywódcy są z przodu, ponieważ wiedzą, gdzie się znajduje świetlana przyszłość, wiedzą, jak tam dojść, no i nas prowadzą ku świetlanej przyszłości. To jest pierwsza możliwość. Albo, że czy nasi umiłowani przywódcy znajdują się z przodu, ponieważ w panice, w popłochu przed nami uciekają, prosto przed siebie. I ja skłaniam się ku możliwości drugiej, że nasi umiłowani przywódcy nie wiedzą, gdzie jest świetlana przyszłość, nie znają drogi, nigdzie nas nie prowadzą, tylko w popłochu przed nami uciekają, prosto przed siebie, wcale nie patrzą gdzie. Wcale nie patrzą gdzie, co jest na końcu tej drogi. Dlaczego uciekają? No, odpowiedź jest prosta. Dlatego się nas boją. No a dlaczego się nas boją? Dlatego, że wiedzą, że nas zdradzili. Bo oni najlepiej to wiedzą i boją się, co to będzie, jak my się o tym dowiemy. I dlatego się chronią w Unii Europejskiej, licząc na to, że tam będzie bezpiecznie.
Tak, ich obrona.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, właśnie pytania proszę, bez koreferatu.
Ja mam pytanie.
Dobrze, proszę bardzo.
To znaczy, odnośnie tego jeszcze bym nawiązał, bo mnie bardzo interesuje, jak pan widzi tutaj rolę tak zwanych niezależnych mediów, a przede wszystkim TVN-u, bo ja tak dosyć bacznie obserwuję te przesłuchania, bo to należy nazwać, polityków Platformy prowadzone przez oficerów śledczych pana Sekleckiego i Morozowskiego i widziałem, jak był przesłuchiwany minister Drzewiecki Muro na okoliczność tego, że ileś tam lat temu w Stanach Zjednoczonych na Sylwestra upił się i podobno pobił swoją żonę, która zresztą później zaprzeczała, że ją pobił. Natomiast zupełnie inaczej są traktowani inni politycy Platformy, niemalże na kolanach się do nich podchodzi, przede wszystkim pan Janusz Palikot. I tutaj też może by pan troszkę nam światła rzucił na to, na tych ludzi, którzy no, faktycznie nami rządzą, a nie chcą się przedstawić, no bo ja osobiście bym chciał wiedzieć, kto tak naprawdę rządzi z imienia, z nazwiska, no bo jako obywatel Polski.
Oni nie rządzą.
Proszę pana, ciekawość, pierwszy stopień do piekła. Rosjanie mają bardzo dobre przysłowie.
A propos, powiadają tak: kto nie wie, ten śpi w poduchach, a kto wie, tego wiodą w łańcuchach. Więc lepiej czasami zbyt dużo nie wiedzieć, bo wtedy, wie pan, człowiek śpi, tak, człowiek śpi spokojnie, wie pan, w nieświadomości.
Lepiej nie wiedzieć. Знаешь, дальше будешь.
Po co panu wiedzieć, kto Polską rządzi? Naprawdę. Natomiast co do mediów niezależnych, no przede wszystkim TVN, stacja, którą pan wymienił, i druga stacja telewizyjna, mówię o Polsacie, z całą pewnością powstały przy, że tak powiem, wpływie razwiedki i ja podejrzewam, że również przy użyciu tajnej kasy razwiedki. Moim zdaniem nie ma innej możliwości. I to po pierwsze, co do tych dwóch mediów. A poza tym, nawet gdyby tak nie było, to proszę Państwa, mamy w Polsce w tej chwili 7 tajnych służb. Nie mówię o służbach mundurowych, które też mają agenturę. Mówię o służbach niemundurowych, które muszą mieć agenturę. Bez agentury byłyby ślepe, głuche, niewidome i tak dalej. No i jest rzeczą oczywistą, że co jest najważniejsze w demokracji? Najważniejsze, no, można się spierać. Ojciec narodów mówił, że najważniejsze jest, kto liczy głosy, prawda?
Tak, tak, tak.
Natomiast jeszcze jest jedna ważniejsza rzecz, mianowicie kto przygotowuje alternatywę pod głosowanie. To jest jeszcze ważniejsze od liczenia głosów, bo to liczenie głosów to już jest naprawdę drobiazg. Natomiast najważniejsza jest ta alternatywa. Tak, żeby wyborcy mieli wybór, tak jak w ruskiej stołówce, że można jeść albo nie jeść. Więc to jest też jakiś wybór, nie można powiedzieć, że nie ma wyboru, ale ten wybór, bez względu na to, kto wygra, to jest wygrane, prawda? No i o to właśnie chodzi, a przy tym może być pełny spontan i odlot oczywiście, jasne. I w tej sytuacji bardzo ważne jest, co ludzie myślą. Masowe nastroje. No i proszę Państwa, 7 tajnych służb. No agenturę muszą mieć wszędzie, prawda? Wszędzie. Tylko nie tam, gdzie te masowe nastroje się wytwarza. Otóż tam przede wszystkim. Tam przede wszystkim. Dlatego też dziennikarze śledczy, jak trzeba, to docierają do tajnych materiałów. Pan Fogel mówi w sekrecie prokuratorowi, a następnego dnia już W 100 tysiącach egzemplarzy te jego wynurzenia są rozpisane w dzienniku Dziennik, prawda? Gazeta Prawna. Otóż tak to wygląda. Więc nie ma takiej możliwości, żeby było inaczej. Można powiedzieć tak, że żyjemy w rzeczywistości podstawionej. Żyjemy w rzeczywistości podstawionej. Tak jak autor listów Starego Diabła do Młodego pisał, wkładając staremu diabłu w usta w liście do młodego diabła, takie, że najważniejsze jest to, żeby ludzie uwierzyli, że nas nie ma. Nas diabłów, prawda? Wtedy kuszenie to już jest po prostu bułka z masłem. Otóż najważniejsze jest to, żebyśmy myśleli, że to wszystko naprawdę. Tymczasem no, nie jest naprawdę. Ja myślę, że żyjemy w rzeczywistości podstawionej i co więcej, to jest akurat Polska nie jest pod tym względem wyjątkiem, bo podobnie jest w innych krajach. W całej Unii Europejskiej system pewien jest domykany właśnie w tej chwili, uszczelniany i widać po sposobie tego, że uszczelnianiem zajmują się naprawdę pierwszorzędni fachowcy. Naprawdę. Którzy mają całe instytuty psychologii, psychologów społecznych, z socjotechniką się potrafią posługiwać. Naprawdę są to znakomici fachowcy. I tyle mogę powiedzieć. I tu się, znaczy metody są udoskonalane, bo tak jeszcze w czasach stalinowskich oczywiście propaganda i tak dalej, ale głównym narzędziem utrzymywania ludzi w posłuszeństwie był terror. Terror to nie jest nic przyjemnego. Każdy, kto tam się z nim zetknął, to się przekonał, że to nic przyjemnego. No i człowieka można steroryzować. Ale terror ma jedną dobrą stronę. Z pewnego punktu widzenia oczywiście jedną dobrą stronę, że człowiek terroryzowany wie, że jest terroryzowany. Wie. I myśli sobie po swojemu, a tylko czeka, kiedy terror zelżeje albo ustanie i znowu jest sobą. Te metody są pod tym względem gorsze, dlatego że człowiek nie wie, że jest zoperowany, a jest. I myśli, że to wszystko naprawdę, myśli, że to ma do czynienia z rzeczywistością taką prawdziwą, a tymczasem ma do czynienia z rzeczywistością podstawioną. Nie wiem, czy ktoś z Państwa czytał taką książkę Stanisława Lema, Kongres Futurologiczny.
Tak.
Tam to jest taka koszmarna wizja przyszłości, kiedy to no, liczba ludzi osiągnęła jakieś monstrualne rozmiary na Ziemi. Klimat się tak popsuł, wbrew temu, co mówią o globalnym ociepleniu, to Bardzo się ochłodził. W związku z tym no, życie w takich warunkach byłoby koszmarem. Wobec tego starsi i mądrzejsi wpadli na pomysł kryptochemokracji. To znaczy rozpylają w powietrzu takie substancje chemiczne, tak zwane maskony, które wywołują w ludziach takie halucynacje. Tam, no, zdaje im się, że na przykład jadą windą, prawda? A tymczasem wspinają się z